Elo, kolarskie wariaty, tu Wojtek z tej strony. Dawno się nie widzieliśmy, co nie? Może o tym później. Dzisiaj chciałbym chyba jako jeden z ostatnich podsumować rok 2022 w świecie rowerów, na moim kanale. No i też chciałbym co nieco opowiedzieć, jak będzie wyglądała przyszłość mojego kanału. Także bez zbędnych ceregieli lecimy. Zacznijmy sobie od szosy. Tym razem nie będę tu podawał jakichś tam konkretnych miejsc od 5 do 1. Po prostu powiem, który rower w zeszłym roku najbardziej mi się podobał z nowości. I najbardziej mi się podobało Battaglin Portofino R. Bo wiecie, dużo jest karbonowych szos z elektronicznym napędem, z tymi różnymi aeroduperelami, które są lżejsze niż bochenek chleba, ale tak w sumie to wszystkie te rowery wyglądają identyczne. Oczywiście nie licząc tych dziwadeł, które producenci zaczynają wprowadzać w swoich rowerach, ale mniej więcej wszystkie wyglądają tak samo. I z drugiej strony, jeśli miałbym wydać parę dziesiąt tysięcy na rower, to nie kupiłbym jakiejś tam super sportowej szosy, no bo w sumie ja nie jestem super sportowym szosowcem. I ja bym wolał sobie kupić rower, który po prostu będzie mi się podobał. Jak sobie tak postawię go w pokoju, będę się na niego patrzył. I Battaglin Portofino R jest właśnie takim rowerem. Piękny, stalowy, włoski rower z fenomenalnym lakierem. Oczywiście tak moim personalnym zdaniem bardziej lepiej wygląda zwykłe Portofino, ale Portofino wyszło zwykłe w 2021 roku, więc na bezrybiu i rak ryba. Wśród górali to moim zdaniem no, konkurencji z jednej strony było dużo, a z drugiej strony konkurencji było niedużo. Geometrii też było dużo. I tak, najlepszym rowerem górskim mijającego roku 2022 jest Merida 160 i 140. Są to rowery od mainstreamowego producenta z niemainstreamową geometrią i z takimi zajebistymi rozwiązaniami, że naprawdę głowa odpada. Jak na przykład ta świetna sztyca. Czemu ci producenci inni, takie Treki, Specialized nie wymyśliły nic takiego, tylko oni wymyślają jakieś gówna dziwne. A tutaj Merida, Tajwańczycy wymyśli takie coś genialnego, że naprawdę głowa wysiada. Totalnie Najlepszy góral zeszłego roku. Koniec, kropka. I teraz gravele. Chyba jeden z ulubionych rowerów, gatunków rowerów obecnego rowerzysty Polaka, ale też nie do końca Polaka, bo wszędzie na świecie gravele górują teraz nad szosami. I tutaj będzie mała niespodzianka moim zdaniem. Rower, o którym w sumie nawet nie wspominałem, a jest naprawdę świetny. Uwaga, trzymajcie się. Rower z Decathlonu Riverside GCR. Boom! Łeb rozwaliło, co nie? Ale posłuchajcie. Karbonowa rama. Elektroniczny SRAM Rival. Koła Fulcrumy, ale nie takie za 300 zł, tylko za naprawdę porządne pieniądze i są naprawdę świetne i duży prześwit na oponę. I jak myślicie, ile taki rower kosztuje? No, jakby to był Trek, to 25 tysięcy pewnie by kosztował. A tu proszę, jak kupimy sobie z Decathlonu, jeśli sobie oczywiście zapomnimy o tym, że to jest sieciówka, swoją drogą całkiem dobra sieciówka, ale rower ten kosztuje 12 tysięcy złotych. No teraz chyba trochę więcej, ale i tak za tą cenę rower taki, no to wiecie, to nie ma konkurencji po prostu, więc to jest naprawdę najlepszy gravel zeszłego roku. Kolejna sprawa, jakie tam nowoczesne rozwiązania wyszły w zeszłym roku i która była najlepsza. Mieliśmy Shimano Di2 XT, 105 XT, nowe RockShoxy. Mieliśmy także świetnego Zwifta Huba, który jest tani i moim zdaniem, jeśli ktoś jest Januszem Cebulakiem, to powinien sobie kupić z 12-rzędową kasetą, później sprzedać kasetę i kupić sobie tą kasetę, jaką się chce i pęk, już jesteśmy o kilka stów do przodu. No, kilkadziesiąt złotych. Na piwo zostanie. Ale moim zdaniem prawdziwym popisem technologii była Pinarello Bolide FHR 3D, czyli naprawdę rower, który by nawet NASA nie wymyśliło. To jest naprawdę rower, który no, wyznacza moim zdaniem nowe trendy, jeśli chodzi o aerodynamikę na rowerach, no nazwijmy to szosowych, bo to w sumie jest czasówka, znaczy torówka, ale no chyba, o ile dobrze pamiętam, Filippo Ganna też ma wersję szosową tego roweru i to nie jest rower na karbonie, to jest rower na aluminium, na tytanie, ale dzięki drukarce 3D Można było stworzyć tak opływowe kształty, które pozwoliły Filippo Gannie pobić rekord świata. I to nie o jakieś tam setne, dziesiąte kilometra na godzinę, ale o naprawdę wielkie wartości. I teraz moja znienawidzona część, czyli elektryki. I tu będzie znowu zaskoczenie, ponieważ jeśli chodzi o elektryk, to moim zdaniem najlepszy był w zeszłym roku Rad Trike. Nie wiecie, co to jest, ale oczywiście widzicie to zdjęcie. Moim zdaniem jest to najsensowniejszy elektryk w zeszłym roku. Dzięki niemu niepełnosprawni mogą rozkoszować się jeżdżą na rowerze. No i tak, moim zdaniem, drogie Janusze, drogie Grażyny, kupcie se zamiast elektryka zwykły rower, no i ćwiczcie, a nie udawajcie, że ćwiczycie. Koniec, kropka, tak rzekłem. Ach, dziwactwa teraz. Kurczę, tyle było dziwactw w zeszłym roku, że aż ciężko znaleźć coś, co naprawdę przykuje uwagę. A może tym razem wymienię wszystkie te najciekawsze, które moim zdaniem w zeszłym roku były najdziwniejsze, bo to taka kategoria, że wszyscy zasługują na wyróżnienie. I tu jest Specialized Diverge. Nie wiem, co oni tam w speku palą, ale mogliby się podzielić, bo takie durne rozwiązanie jak ten amortyzatorek z tyłu jest tak idiotyczny, że naprawdę chciałbym wiedzieć, co oni palą i tak jak mówię, podzieliliby się z tym całym światem, chociażby było weselej. Kolejny to Canyon Kiss. Nie wiem, co tam, Niemcy też coś powinni mocnego palić, bo nie wiem, jak oni to wymyślili, że dzięki sprężynkom i jakiemuś tam paskowi to prowadzą do tego, że rower będzie górski zajebisty. On nie będzie zajebisty, no bo kiedyś już o tym wspominałem, że no już to wymyślono i to nie była jakaś specjalna rewolucja i to nawet nie w rowerze górskim. No i po co to? Po co to komu? Kolejny to Absolute Black Graphene Pads. Czyli w sumie jak masz za dużo pieniędzy i chcesz ją wydać na głupoty, ale chcesz to też jakoś, nazwijmy to tak racjonalnie sobie wytłumaczyć, no to kup sobie takie właśnie klocki do hamulców, zapłacisz 60 dolców, będziesz wyglądał jak idiota w sumie z tym, ale będziesz mógł się chwalić tym, że twoje hamulce są dzięki temu lepsze. Raczej. I jeszcze Specialized Ale Sprint.
I Jankesi to w zeszłym roku mieli naprawdę dobrą pasę. Na ogół, jak się tak popatrzy, całkiem niezły rower. Aluminiowy, taki, wiecie, fajnie wygląda, nie widać, żeby to aluminium było. I tak się patrzycie, patrzycie, no o rany Julek, cóż oni to zrobili? Naprawdę, wiecie, tak oczy bolą, jak się patrzy na ten spaw. I nie wiem, no moim zdaniem nie byłoby chyba problemu, żeby to jakoś wygładzić, żeby nie było tego widać. Ale oni twierdzą, że nie, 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 to tak ma być, bo to wiecie, sztywność i w ogóle jest świetnie. Nie, to jest idiotyczne. I jeszcze Silca Hot Wax. Nie wiem, jakim trzeba być idiotą, żeby naprawdę chwycić ten ich marketingowy bełkot o tym, że ten smar, dzięki temu smarowi będzie się szybszy o pół wata. Może ja już nie będę tego komentował. I jakież to trendy mieliśmy w zeszłym roku? Po pierwsze to lekkie elektryki, no czyli jak wyciągnąć więcej kasy od Januszy i Grażyn. Damy małą baterię, będziemy się chwalić, jakie to te rowery nie są lekkie, ale będzie można dokupić dodatkową baterię. No i w sumie te rowery już nie będą takie lekkie. No, jak już wspominałem, udziwnianie szosówek. W pewnym momencie w szosach pojawiła się w sumie stagnacja. Każdy był taki sam i nie za bardzo nie wiedzieli, jak to ugryźć. I nic odkrywczego nie pokazywano na przestrzeni no dobrych kilku lat. A tu w zeszłym roku chyba wszystkie działy rozwoju nawdychały się czegoś, nie wiem, jakiegoś kleju czy czegoś tam i zaczęli wypuszczać różne takie ciekawe, niepotrzebne nikomu rzeczy. No, jeśli górale, no to więcej skoku. Kiedyś, wiecie, 160 mm to było wystarczająco dla wszystkich. Nikt się nie przejmował. 140, 160, spoko. Aż tu nagle wyszedł 2022 rok, tak w sumie teoretycznie skończyła się pandemia, chociaż ludzie i tak dalej umierają z tego powodu. Powodzenia Chiny. No i ludziom odwaliło. No i stwierdzili, że w sumie minimum to jest 190, bo tak wiecie, po niebieskiej trasie 190, żeby wiecie, wszystkie te dropy, hopy i inne takie pokonywać, no to 190, no nie oszukujmy się. No, moim zdaniem to ludzie, którzy kupują sobie rowery z takim dużym skokiem i nie potrafią go wykorzystać, no to mają coś innego małego.
Ptaszka. Dużym trendem jest to, że w odwrocie w szosach są napędy mechaniczne, a w ataku są napędy elektryczne bądź elektroniczne, jak zwał, tak zwał. No na przykład SRAM pokazuje same AXS-y, już tam gdzieś były plotki, że nawet Apexa mają zrobić elektronicznego. No Shimano też idzie w dobrą stronę, bo już od 105 przez Ultegrę i Dura Ace'a mamy elektronikę, w Góralach też mają już elektronikę, co prawda w XTR-ze i XTEC-u, ale wyłącznie do elektryków, ale mają i no coś ich tak nie za bardzo widać mechanicznych napędów. Może okaże się, że w tym roku zobaczymy Clarissa Di2. To by było coś ciekawe. I oczywiście 3D, bo 3D jest fajne. Wszystko, co jest zrobione w drukarce 3D, jest fajne i tyle. No, boli Top Guny. Chyba nie muszę mówić dlaczego. I tak poza tym to jest tyle nowości, które zrobiono w drukarce 3D, że czasu by naprawdę nie starczyło, żebym o tym opowiadał. Tak skrycie to sam marzę o takiej drukarce 3D. Nie oczywiście jakiejś tam taniej, tylko takiej, wiecie, porządnej, żeby sobie zrobić tak na przykład, nie wiem, w drukarce 3D kanapkę, albo, nie wiem, ugotować sobie rosołek. W sumie to nikt nie pomyślał o tym, że drukarki 3D mogłyby być takimi termomiksami. Kurczę, powinienem to opatentować. No i co nieco na temat mojego kanału. Jestem zadowolony z mojego kanału. Dziękuję wam bardzo, że oglądacie mnie. Może nie jestem jakimś wielkim youtuberem, ale zawsze coś. Co ja mogę powiedzieć? Ja jestem skromny chłopak. Udało mi się zrobić to, co mi się udało zrobić, czego mi się nie udało zrobić, no to tego nie zrobiłem. No i tyle. Może się w tym roku okaże, że zrobię to, co nie miałem zrobić, a nie zrobię tego, co miałem zrobić i tak dalej, i tak dalej. Jak będzie wyglądać mój kanał w 2023 roku? Trochę się zmieni, szczerze powiedziawszy. Pierwsza rzecz, którą może już zauważyliście, kończę z kolarskimi wieściami. No jest to dla mnie trochę smutne, ale z drugiej strony tworzenie tej serii jest dość czasochłonne dla mnie. Może sobie nie zdajecie z tego sprawy, ale rzeczywiście dość dużo czasu mi zajmuje utworzenie jednego odcinka kolarskich serii, więc a chciałbym się bardziej skupić też na swoim prywatnym życiu, nie ukrywam, a nie tylko na tworzeniu do YouTube'a. Nie żebym twierdził, że tam to nie jest akurat seria, którą akurat dużo ludzi ogląda i w sumie mi to nie przeszkadza, bo wiem, że jak choćby nawet 10 osób to ogląda i jest z tego zadowolona, no to mi to sprawia po prostu przyjemność. Ale niestety, no życie jest takie, a nie inne, więc nie można robić wszystkiego, mieć wszystko, jak to się mówi, zjeść ciastko i mieć ciastko. Więc no niestety koniec na razie z kolarskimi wieściami. A czy to wróci? Zobaczymy. Kolejna sprawa to jest taka, że no dość dużo tworzyłem tych filmów. No, jak na moim zdaniem przynajmniej. I tak mniej więcej, o ile dobrze pamiętam, co 2-3 filmy w tygodniu wypuszczałem. Teraz to się zmieni, ponieważ chciałbym robić filmy, które będą, na którym bardziej się zastanowię. Chcę, żeby były takie, wiecie, żeby nie było robione na szybko, tylko żeby było robione porządnie. Więc no, wydaje mi się, że tak 2-3 filmy w miesiącu to będzie spoko. Kolejna sprawa to jest kanał poświęcony m.in. jeździe na rowerze. No głównie moim pasjom. Bo nie tylko jeżdżę na rowerze, jeżdżę też na motocyklu i tam realizuję się też w kilku innych dziedzinach życia. Więc chciałbym się też podzielić tymi innymi dziedzinami życia. Może Was to zainteresuje, może nie do końca. Nie wiem, zobaczymy. Po to jest ten kanał, żebym się z Wami tym dzielił. W zeszłym roku zapowiadałem, że też będzie coś na temat motocykli, ale no nie pykło, więc mam nadzieję, że w tym roku akurat to już pyknie. Nie wiem w sumie dlaczego nie nakręciłem żadnego filmu poświęconego motocykli, ale w tym roku już to nadrobię. Kolejna sprawa, tak zauważyłem, że mój kanał jest taki bardziej siedzący. Pomimo tego, że nie jestem osobą, która przeważnie siedzi 24 godziny na dobę. Więc będzie więcej filmików poświęconych temu, jak ja jeżdżę na rowerze.
No bo w końcu to jest kanał poświęcony między innymi rowerom. No więc przydałoby się też trochę jeżdżenia. Jak będzie wyglądał ten rok? Nie wiem. Mam nadzieję, że będzie dobry. Będzie tak samo dobry jak zeszły rok dla mnie prywatnie, bo prywatnie zeszły rok dla mnie był bardzo dobry i pomimo tego, że na świecie działo się tak, a nie inaczej, dla mnie prywatnie jest to całkiem dobry rok. No może oprócz tego, że patrząc na ceny paliw na stacjach benzynowych, szlag człowieka trafia. No ale to niestety są ludzie, którzy żerują na nas, a my nic z tym nie robimy. I to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!